Dzień dobry, witam serdecznie. Anna Dąbrowska, DIF Broker. Dzisiaj jest 17 listopada. Klauzula. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji. Każde inwestowanie, szczególnie z dźwignią inwestycyjną, narażone jest na duże ryzyko straty. Zaczynamy. Przed nami wykres Nasdaq, wykres jednogodzinny. Zobaczmy, co się wydarzyło przez ostatnie sesje. Notowania przełamały opór, który tutaj jest wyznaczony tą linią, czyli tutaj mamy szczyt, szczyt i ten opór został przełamany, ale natychmiast notowania cofnęły, czyli jakby te przełamanie jest fałszywe, nie zostało ono utrzymane. I co? Na wcześniejszych wideach przedstawiałam dwa poziomy wsparcia oporu wynikających ze zwiększonych obrotów. Są to te dwa poziomy seledynowe. I notowania odbiły i poszły do góry i znajdują się dokładnie na poziomie oporu. I ten poziom oporu jest dość wymowny, bo nie dość, że wynika właśnie ze zwiększonych obrotów, co znowu znaleźliśmy się na tej linii, tym razem od dołu tej linii oporu, tak? Czyli to w dalszym ciągu jest opór. Także Nasdaq wygląda tak. Te notowania pięły się tutaj wzdłuż tej linii. Natomiast to nie jest już tak ważne. To jest ważne, że jesteśmy na oporze dla Nasdaqu. Wszystkie te pozytywne informacje odnośnie szczepionek nie są tak pozytywne dla indeksu spółek technologicznych. Zobaczymy, jak to dalej się będzie rozgrywać. Natomiast na dziś, na teraz dla Nasdaq wygląda, że tutaj jesteśmy na oporze i zobaczymy, jak Nasdaq sobie poradzi z tym poziomem. Czy odbije się stąd i będzie to wtedy bardziej klarowna sytuacja, czy może jednakże zaskoczy i zdoła uzyskać siłę, nie? Jeśli chodzi o SP500, to wczoraj dość szczegółowo omówiłam właśnie SP500. Nie będę dzisiaj do tego wracać, nie będę się aż tak powtarzać. Natomiast najważniejsze rzeczy. Wykres dzienny. Notowania znajdowały się w takim trójkącie, który jest oznaczony zielonymi liniami. Ten trójkąt, ten opór został przełamany, później nastąpił retest i co ważne, retest jest pomyślny, czyli nastąpiło odbicie, czyli mamy potwierdzenie, że notowania wyszły już z tego ograniczenia tych notowań, z tego trójkąta i znajdujemy się tutaj. Równocześnie ten powrót, ten wzrosty spowodowały, iż wróciliśmy do kanału wzrostowego, który trwa już praktycznie od kwietnia. I jeśli tak, jeśli ten kanał będzie zachowany, to możemy oczekiwać, że gdzieś tam notowania będą kontynuowane ten ruch. Ale warunek jest, że te poziomy muszą być utrzymane, czyli notowania muszą znajdywać się w tym kanale. Jeśli chodzi o wsparcia, pierwsze wsparcie tutaj Także wynikające z obrotów jest tutaj ten poziom seledynowy i tutaj następny już niżej. Jeśli dojdziemy tutaj, to zaneguje to ten nasz scenariusz tutaj wzrostowy. Tutaj widzę lukę cenową, ten giełda poniedziałkowa otworzyła się z luką. Dzisiaj notowania rozpoczynają sesję od spadków. Być może ta luka będzie chciała być zamknięta, ten kanał przetestowany. Wszystko jest możliwe. Dopóki poziomy są zachowane, no to jakby musimy pozwolić cenie się poruszać, tak? I jeszcze jedna rzecz. Zobaczymy, jak ta korelacja będzie się rozgrywać, dlatego że no raczej jest mało prawdopodobne, że będziemy mieli taką sytuację, że SP500 będzie szybować do góry, a Nasdaq szybować w dół. To gdzieś tam będzie musiało zostać skorelowane. Będziemy mogli to właśnie patrzeć na te ważne poziomy, jak tutaj sobie radzi. No, Nasdaq jest na ważnym oporze. Także zobaczymy. Jeśli chodzi o DAX, niemiecki DAX, mój ulubiony, to zobaczymy, co tutaj się działo. To jest wykres godzinny. I tak jak mówiłam, jesteśmy tak blisko szczytu wszechczasów, to jest tutaj ta linia, że jakby stwierdziłam, że bardziej jest prawdopodobne, że rynek będzie chciał przetestować ten szczyt niż inaczej. Więc poszukiwałam pozycji długich na korektach. Pokażę, jak tutaj ja rozumuję DAX na teraz. Czyli tutaj miałam, w piątek była taka sytuacja, była mała linia trendu na wykresie 5-minutowym, bo taki handluję intraday. Była tutaj okazja z rana na otwarcie giełdy do złapania długiej pozycji. Poszedł fajny impuls, to był piątek. Wczoraj też chciałam łapać długie pozycje. Ku temu była okazja, gdyż powstała luka cenowa. Luki lubią być zamykane, czyli linia zamknięcia luki jest naturalną linią wsparcia, także tutaj pięknie odbiło, także był to sygnał kupna, że jest odbicie od poziomu wsparcia i też mieliśmy ładny impuls. To nie są duże ruchy, ale na indeksie to nie musi być duży ruch. Ważne, żeby skuteczność była duża, a sam ruch wcale nie musi być duży. Natomiast skoro tak, skoro wczoraj to było, to już jest nieważne, no to to jest ważne. Skoro wczoraj to był poziom wsparcia, ja naprawdę myślałam, że już to zostanie pociągnięte wyżej, że skoro tak fajnie i takie świeczki poszły, że to pójdzie wyżej, ale nie poszło, tak? Także jest to informacja negatywna dla indeksu. Czyli w tym momencie to nasze wsparcie wczorajsze, teraz patrzę na nie jako opór. Zobaczymy, notowania Zeszły poniżej tego poziomu, w tym momencie testują go, ale już od dołu. Także mimo że jakby tutaj mam wizję dla DAX-a prowzrostową, no to nie mogę negować faktów. Jakoś nie chcą te wzrosty zaistnieć, ale też jest wszystko jeszcze przedwczesne, dlatego że wykres jednogodzinny, jeśli spojrzę na średnio, to trudno w zasadzie powiedzieć, czy notowania są nad średnią, czy pod średnią, bo one są tak, idą sobie gdzieś tam w poziomie. Także zobaczymy. Natomiast cóż, jeśli chodzi o szukanie wsparcia oporu na otwarcie sesji, no to póki co jest to opór. Zobaczymy, jak giełda się otworzy, jakie będą tutaj reakcje. Indeks dolara ma małą korektę, ale to też nie jest istotne. Istotne jest to, iż poziom wsparcia nie został przełamany, ten tutaj seledynowy, są to dołki. Jeśli zostanie przełamany, no to będziemy mieli ważną informację, przełomowy moment. Póki tego nie ma, to wszystko po staremu, tak? I to samo dla innych klas aktywów jest to ważne. Jeśli spojrzymy na dolar do rubla, jakby pokazuje dolar do rubla słabość dolara, czyli tutaj lekko ten poziom został przełamany, jest retest, mamy czerwoną świeczkę, czyli jakby tutaj mówiły pierwsze sygnały, iż jest momentum na kontynuację tego ruchu w dół. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Jeśli tak, jeśli rubel będzie się umacniać w stosunku do dolara, to można to spatrzeć jako okazję dla inwestorów z większym portfelem w inwestowanie w obligacje właśnie w rublach, z większym, dlatego że taka inwestycja minimalna jest 50 tysięcy dolarów i takie dolary są przewalutowane na ruble i wtedy inwestor może posiadać obligacje w rublach i wtedy można skorzystać na oprocentowaniu samej obligacji, jak i na grać także na wzrost rubla. Oczywiście kurs walutowy nie jest pewny. Jeśli jednakże notowania by poszły, ten wykres zacząłby się odwrócić i poszedł w dół, to można przeprowadzić hedge tutaj na tej parze walutowej, żeby zniwelować to ryzyko i wtedy będziemy mieli zyski z samego oprocentowania, tak? Także te ryzyko walutowe można tutaj sobie kontrolować, można tak powiedzieć. Jeśli chodzi o metale szlachetne, złoto. Złoto w dalszym ciągu jest w korekcie i dopóki dolar się nie określi, te metale też nie mają tutaj zdecydowanego kierunku. To, co możemy powiedzieć, mam tu zaznaczone dwa poziomy zwiększonych obrotów, które te notowania znajdują się pomiędzy nimi. Dodatkowo Poziom wsparcia już takiego ostatecznego to jest ta zielona linia. Jeśli ten poziom wsparcia, ta linia tutaj, ten wsparcie zostanie przełamana, możemy się spodziewać większej korekty. Póki ten poziom jest zachowany, jest to możliwe kontynuacja wzrostów, jako było, nie było. Jest to tylko korekta, jest w trendzie wzrostowym są metale, także tak to. Tylko że nie mamy jeszcze sygnałów, iż korekta została zakończona. Ta korekta trwa. Natomiast jest to korekta. Jeśli chodzi o srebro, poziomy dla srebra jest to ten poziom seledynowy 24 300. Jeśli zostanie zachowany, wszystko jest jakby wtedy optymistyczne. Jeśli zostanie przełamany, no to jest zmiana sytuacji w widoku analizy technicznej tej korekty i wtedy jest to wyraźny sygnał, że ta korekta nie została zakończona. Tutaj linia zwiększonych obrotów zbiega się z tą linią czarną, którą tutaj narysowałam. Jest to wsparcie, które jak widać za każdym razem, gdy do niego dochodzimy, jest to podbierane. I zobaczymy, jak to dalej będzie. Jeśli jednakże będzie niekorzystna sytuacja dla srebra i złota, inwestorzy mogą zawierać krótkie pozycje celem hedżowania swoich długoterminowych inwestycji. Może jakiś mały procent swoich inwestycji, żeby zobaczyć, jak to w ogóle działa, czy inwestor dobrze się czuje z takim instrumentem. Okay? Dobrze, czyli złoto, srebro, DAX tutaj zaraz się otworzy, tak że będziemy mieli już informację, co się dzieje na giełdach europejskich. I tak to. Dziękuję serdecznie za uwagę. Jeśli podoba się wideo, zapraszam do pozostawiania lajków, komentowania, zadawania wszelkich pytań. Zapraszam serdecznie. Tymczasem życzę udanego tradingu, udanego inwestowania i udanego dnia. Do usłyszenia, pozdrawiam.